Dzień dobry widzowie. Dzisiaj odcinek, tak obiecałem, będzie z Lipniku odcinek, no to jest z Lipniku odcinek. Na życzenie. Nikogo na życzenie. No to tak, dzisiaj czekamy na, tak, teraz na elfa, potem na Halnego i elfa i koniec odcinka. Najpierw teraz chyba przyjedzie, nawet teraz właśnie. Elf, tylko jakaś rodzinka mi się wpieprzyła w kadr. No, wiem co prawda, że oni mi jakoś tam nie zaburzą, ale no elf to nie jest żaden atrakcyjny pociąg, ale akurat jak da jakiś fajny RP1, to oni zaś mu mogą, mi mogą w tym przeszkodzić albo coś. Ten młody się pewnie wpieprzy w kadr. Jego się najbardziej boję. Zaś będzie krzyczeć Peciek, Peciek! Tak będzie, zobaczycie, mówię wam. No to tak, czekamy na elfa. GoPro się trzęsie, GoPro też już włączę. Halo, GoPro? Jest, dobra, działa. Nagrywa się oczywiście. I jedzie elf. 22 WED. Tak, 22 WED. Jaki 22 WED? Nie trijapy. Wszystko jest alright. 22 WED 002 albo 012 012 012. Nareszcie sobie poszli. Tak myślałem, że na niego czekają. Chociaż <laughs> myślałem, że ta rodzinka też jak mnie zauważą, bo ta matka ich się kilka razy gapiła na mnie i nawet mi coś tam się pytała, ale nie wiem co. I podejrzewam, że nie było to pytanie, czy iść stąd, bo będziesz nagrywać, czy ten, ale oni też mogli jednak pomyśleć, że jak będę nagrywać, no to może mi się coś... Ten 012 22 WD, zapodajemy RP1, czy on nam zapoda? Jest zielony sygnał, więc spoko. Szlakowa tu to nie wiem jaka jest prędkość. Zaś wysiedli. Jezu, nie wpieprzaj się tu w kadr. Kurde, no zero reakcji. Po prostu zero reakcji. Dobra, elf sobie pojechał. My czekamy na Halnego. RP1 teraz dopiero dał. No, moi drodzy, Halny za 10 minut odjeżdża z Bielska Białej Głównej. Nie wiem, co ja przez ten czas będę robił. Nie będę z wami gadać może, bo wiecie, że to was zanudza. Ja też wiem. No to... Nie wiem, co będę robił przez ten czas. Ale za reakcję maszynista się na mnie popatrzył. Powiedział, o, no, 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 mały, no, mogę ci dać RP1, ale 50 zł się należy. Jakie kurna 50 zł?
Żeby nie było tak jak akcja, że gościa wyrzucili z TLK Biebrzy, bo był terrorystą, a nagrywał sobie tylko. Super skład. Tak, coś tam zrobię, ale to Gagar. W ogóle Gagara dzisiaj widziałem z okna. Przed chwilą nawet. I on taka cienka trąbka. Ja sobie myślałem, że Gagar swój ten puzon tak, o, taki ten puzon swój, gruby, a on, kurde, tak właśnie piernął tylko, jak słyszeliście. Taka cienka trąbka, ale to Gagar po modernie, to wszystkie Gagary po modernie tak mają. To był ST44 251, teraz tam się nawet przesuwa powoli, mogę wam pokazać. Nie będzie widać, bo jest słońce, słońce, mega śmierdzące. A oj, przewrócił się, nie przewrócił się, tylko się zniżył. Czekam na inne super składy, przede wszystkim na halnym. Proszę, żeby był 0,52. 0,52. I moi drodzy, kolega mi pisał, że na halnym będzie dzisiaj 0,52, a ja se wczoraj, kurde, statyw mi się przewrócił, ja pierniczę. Se wczoraj wonderuję, że śnię sobie, że o, jutro złapię 0,52, tak, takie, takie, takie. No i kurde, kolega mi napisał, o, będzie 0,52, to ja, o kurde, no to lecę jednak nagrywać, bo moja babcia też mówiła, że nie najlepiej się czuje, ale obiecała mi, że pójdziemy, no to pójdziemy. No to spoko. Bardzo się cieszę. No i potem dzwoniłem do mojego drugiego kolegi i się pytałem, czy Halny już u niego był, czy widział, że 0,52. On mówił, że w Kędzierzynie Koźlu już był o 10:11, ale nie, ja nie łapałem. I ten mój kolega, który mi wysłał, że 0,52 jest na Halnym, to pewnie mi robił w konia, bo w zeszłym roku, albo 2 lata temu mi zrobił w konia, że na Szyndzielni jest 356. Ja poszedłem, o kurde, nagrywać 356, 356, żółte czoło, żółte czoło, żółte czoło. O, no i potem poszedłem nagrywać, a tam nie ma nic. No i mnie oszukał skubaniec. A mój ten kolega drugi z Kędzierzyna, którego serdecznie pozdrawiam, wysłał mi jakiegoś screena tam całej rozpiski i powiedział mi, że co przecież 0,52 jest teraz na Roztoczu. Co on ci tam nagadał? No, ale mój kolega ten właśnie, jeden mnie robił w konia właśnie. W Prima Aprilis można by jakiemuś Mikolowi napisać, że jedzie, tak jak z tego sławnego filmiku, Gamma, Vectron i Gagar, Echelon. <laughs> No i w Prima Aprilis można napisać.
To jest gaga. Kurde, statyw z GoPro się przewrócił. Jesteś cała? Jesteś cała. Kurczę, troszkę się obiła. Trzeba uważać z tym wiatrem, no. Kurczę. Jeju, obiła się troszkę GoPro. Czekajcie, posinię palec i nie będzie widać. Albo zakleję to plasteliną, albo to wypoleruję jakoś. Albo to... Nie wiem. Muszę trzymać te obydwa statywy. A jak halny przejdzie, to mi zrobi halny. Właśnie jeden z tych statywów jest mega niestabilny. Ten, na którym mam dzisiaj telefon. Właśnie, niestety. No to co? Jedzie czy nie jedzie? Oby podczas przejazdu halnego się nie przewrócił statyw. No, to ja robię cięcie. Nie będę zanudzać. Ale chyba jednak muszę z wami gadać, ponieważ jak za długo trzymam na cięciu, no to mi się ucina cały film. Niestety tak jest. A więc muszę mieć jedno... Co? Co się stało? GoPro, co się stało? Co? Rozładowała się. Biedactwo, co ci się stało? Co? Rozładowała się. No trudno. <laughs> No trudno. To ja może jednak przemienię sobie te statywy, co? Poczekajcie. No dobra, to czekajcie, ja sobie przemienię te statywy, pozwólcie. O ten sobie oprę to. Mam nadzieję, że mi się nic z tym nie stanie. Macie widok na nie wiem na co. Muszę to szybko rozkręcić, ponieważ za chwileczkę, mam nadzieję, pan nie pojedzie. Troszeczkę taki odcinek dzisiaj będzie taki, wiecie, bo ten statyw jest stabilniejszy, to ja go zamienię, GoPro sobie schowam, tylko jakby go ładnie tutaj, żeby ona się nie ubiła. Dobra. Dobra, chowamy go. Ja wam przy okazji, moi drodzy, jeszcze powiem, że jak halny mi znowu zrobi halny, nie mam dzisiaj golfa. Ale się nie przeziębię, na szczęście, ale jest dzisiaj ciepło bardzo nawet w sumie. Dzisiaj bardzo ciepło. Jak na taką pogodę w lutym. Tak. Gdzie jest to? Do statywu. O, jest. No i jeszcze mam to na łeb, co w Oświęcimiu też miałem. O, ale dobra, przekręćmy też to na telefon. Ej, mucha, idź stąd. Psik, mucha. Dobra, ostrożnie włóżmy tu telefon, żeby nic nie nacisnąć.
Szybko, dawaj, dawaj, dawaj. Jest. Udało się. Uhu. Szybciutko udało mi się to wszystko pozamieniać. No dobra. Myślę, że będzie git. Dobra. Ja wam ogólnie jeszcze, moi drodzy, powiem. Cholera jasna, jak ten statyw lata normalnie. Jezus Maria. Co to się z tym cholera dzieje? Nie no, ja to muszę trzymać, nie da rady. Ja to muszę trzymać, to nie wytrzyma. Nie da rady. 12. Jeszcze cholera sporo do przyjazdu halnego. Jaki to jest niestabilny statyw do cholery jasnej. No. Kurde, nie, ja to muszę trzymać, to nie wytrzymię. No, ja mu chcę RP1 zapodać. Tego, to jest zły odcinek. Nie wiem, moi drodzy, czy z tego osobnych części nie zrobię właśnie. Tak. Albo nie, bo halny za niedługo w sumie przyjedzie. Jeszcze GoPro mi się porysowało, statywy mi się porysowały, wszystko. Oczywiście cholera, wszystko naraz. Jeszcze te psy tu lecą, no nie. Bo oni się w ogóle tymi psami nie przejmują. Psy jest, nie, nie, nie idźcie tu, nie idźcie tu. Jezu. Idź stąd, psie. Pisek. No teraz akurat statyw. Muszę go trzymać, ale czemu on jest taki niestabilny? On zawsze był taki stabilny. Jasny gwint. Czemu? Zawsze był taki stabilny. Zawsze się dało normalnie wszystko nagrywać, a teraz co? Teraz co? Nawet spada, jak go nie trzymam. Spada nawet jak go trzymam. Dopóki nie ma wiatru, to schowaj sobie to wszystko. Tak to otulę, nie? Czekajcie ręką. O, pewnie. Sobie schowam. No i tak. Sobie to wszystko schowajmy teraz. Mam nadzieję, że już za chwileczkę halny nam. I co? No to o halnym to była mowa. Dziękujemy, dziękujemy za informację. Już się Mordka cieszy oczywiście, że halny już za niedługo sobie prześmignie tędy. Superowsko.
No dobra, statywu jeszcze tego nie spakowałem. Pozwólcie mi, że spakuję sobie. Tak. Ten muszę tu wepchać. No i teraz tego elfa zapowiadają, tak? To on się z Halnym będzie mieniać takiego ostatnio jak EP071025 mi tu zapodał ciekawe RP1. Nie było takie powalające, tak jak już mówiłem, tak jak w przypadku EP07 514. Nie, to był 1064 i powalające RP1. Raczej pierdzące RP1. 13 minut już trwa ten film. A jak cięcie zrobię, to mi się po kilku minutach to wyłączy niestety. W jakichś 2 sekundach nawet. No. To moi drodzy, ja. 12:03. Halny, gdzie jesteś? Teraz chyba odjeżdża dopiero. Ale odjeżdża 12:02, ale zawsze tak jakoś się zdarzy, że odjedzie później, nie? Bo zawsze tak kurde jest, że zawsze sobie później odjedzie. Telefon ma ile baterii? 66. Miałem jeszcze 69 przed jakieś 2 minuty temu chyba. O, nie. O, już Halny, już Halny. Dziękuję. RP1, ale nie takie RP1 chyba wydaje EU07052. Spokojnie. Poczekajmy jeszcze. 12:04. Już się Mikol raduje. Raduje się serce, raduje się dusza, gdy żółte czoło z Wrocławia wyrusza. <laughs> No tak powiedzmy. Przeróbka. No. Halny chyba jedzie. Chyba, chyba. Chyba, chyba. No, zdjątka będę robić oczywiście. Mewa? Co ty tu robisz? Wypad! Nad morze, a tam coś jeszcze jedzie. Ale to ten elf właśnie. Chyba że to kibel. No jak kibel to mi zagłuszy coś tam. Halny, no nie, niebieski. Niebieski. EU074E tym razem. Ale jaka? 1022. Wspaniałe RP1. Wspaniałe RP1. Kurde, ale normalnie nie wytrzymę. A jeszcze tego elfa poprosimy o RP1 jakieś ładne. Zaraz zobaczymy jeszcze o elfa. Elf? Elf. Tym razem myślę, że kibel. Proszę, ty mi jeszcze daj RP1 chociaż.
Zero reakcji. 22 WED 008. No, Halny oczywiście wspaniały RP1. Super, 1022. Już zapieprza tam do żywca chyba. No to co, moi drodzy? Koniec to by było odcinka. Widzimy się jak najbliżej, moi drodzy. Staram się wrzucać filmy jak najczęściej. Jak najczęściej, choć właśnie w sobotę się zazwyczaj z Lipnika filmy pojawiają. No to, moi drodzy, ja się z wami żegnam.